Dzisiaj zabieram Was w dość nietypowe miejsce, bo jesteśmy w takim starym garażu, gdzie znaleźliśmy bardzo fajny samochód. Chodźcie, pokażę Wam go, nie będziemy zbędnie przedłużać. Udało nam się ten samochód bardzo korzystnie odkupić i mamy co do niego bardzo fajne plany. I już go tutaj widzimy, jest to Audi RS6, oryginalne Audi RS6 z 2002 roku. Autko, które seryjnie legitymuje się mocą około 450 koni. My wiemy, że ten konkretny egzemplarz ma tych koni grubo ponad 600. Dodatkowo stały napęd quattro, sekwencyjna skrzynia biegów, Tiptronic. No i cóż, będziemy próbować odpalać ten samochód. Ten konkretny egzemplarz został już przez nas odkupiony. Jestem już jego właścicielem. A jego historia polega na tym, że syn właściciela tego miejsca, w którym się teraz znajdujemy, kupił sobie ten samochód. Miało być to jego marzenie, miała być to jego zajawka. Natomiast plany życiowe się zmieniły, wyjechał za granicę. Ten samochód stoi tutaj tak od 3 lat. My dzisiaj podejmiemy próbę odpalenia tego samochodu, załadowania go na lawetę. A jeżeli jesteście bardziej zainteresowani lub chcecie dalej oglądać historię tego pięknego samochodu, dajcie łapę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. To, co tutaj widzicie, to jest nic innego jak Audi RS6 C5. Dobra, dosyć gadania, pierdolenia głupot, chodźcie do środka. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Piękne skóry. Samochód jest piękny, cudowny, mega się jaram, że za chwilę będziemy próbować go odpalać i będziemy próbować coś z tym zrobić. To jest coś wspaniałego. Dobra, wsiadamy, zobaczymy, czy w ogóle jest jakiś prąd, bo może być tak, że po takim czasie stania tego prądu wcale tutaj nie ma, ale jesteśmy na to przygotowani. Mamy i booster, mamy i drugi akumulator. <clears throat> Wałem zdążyliśmy już przekręcić. Wiemy, że się kręci. Więc zobaczymy. Ale pajęczyn w środku. Mam dwa kluczyki, bo właściciel, właściwie ojciec właściciela nie pamiętał, który to był właściwy. Kluczyk mam właściwy, ale prądu nie ma. Ale się jaram.
Ha, ha, ha! Coś pięknego. Kurde, patrzcie na to. Klasyka motoryzacji. Jest tak piękny widok, tak się mega kurwa tym jaram. Jest tak kozackie. I niedługo być może, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, uda nam się to odpalić. Czujecie ten vibe? Odpalamy Audi RS6, które stało kupę czasu w takim miejscu, i które je znaleźliśmy.
Mają rozmach, skurwysyny.
Jeszcze do niedawna bym w ogóle nie marzył o czymś takim, a teraz zobaczcie ten kufer. To jest auto, które docelowo miało zapierniczać, zapierdalać. A jednocześnie można było sobie zabrać żonę, dzieci na jakąś przejażdżkę, spędzić miło, fajnie czas, pakując wszystkie klamoty. Kurde, jak to jest idealnie przemyślane. Ja cały czas nie wierzę w to, co w tej chwili robię. Dobra, patrzymy za akumulatorem. Tu są zmieniarki. Dobra. Jest i akumulator. Teraz muszę tylko namierzyć, który to jest plus, który to jest minus. Plus jest tu, tu jest minus. Dobra. Dajemy temu trochę prądu. No to chyba nie odpalimy. W tej chwili walczymy trochę z prądem, bo booster pokazuje nam, że jak podłączamy klemy do akumulatora i zapinamy booster, że jest zwarcie.
Także tego nie, no, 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 no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Co zrobisz? Nic nie zrobisz, no.
No i trzeba tu trochę pomyśleć, co z tym sensownie zrobić, jak to zrobić, żebyśmy mogli to odpalić. Obiecująco.
Ha! Za drugim razem. Piękny dźwięk. Absolutnie piękny. No dobra, zamykamy machę i będziemy próbować. O, trochę mocniej. I będziemy próbować tym wyjeżdżać. Pomalutku pakujemy to na lawetę i zabierzemy ją jeszcze dzisiaj na myjnię. Tak, żeby koniec odcinka był z jakimś fajnym zakończeniem. Coś niesamowitego. Niesamowita w ogóle historia tego samochodu. Że on tu przestał tyle lat w zapomnieniu, że dostaliśmy my informację o nim, że mogliśmy go odkupić, odpalić i zrobić z niego coś fajnego. Magia. Coś, o czym bym jeszcze pół roku temu nie pomyślał. Jeździłem sobie spokojnie w karetce i nie miał takich doznań motoryzacyjnych. A teraz? Teraz driftuję, odpalam RS6, buduję karetkę do driftu i jeszcze jeden projekt, o którym wspomnimy Wam niedługo. Kozak, dobra, próbujemy stąd wyjeżdżać. No i dobra, udało nam się wyjechać tym samochodem. Widzimy go teraz w świetle dziennym. Zobaczcie, zajrzyjcie ze mną do środka, jakie to ma piękne wnętrze. Skórki. Zobaczcie na podsufitkę. Piękny, cudowny, szary, ciemny kolor. To jest cudowne auto, naprawdę cudowne pod każdym względem. Ładujemy go na lawetę i jedziemy go myć. Sam w ogóle fakt mycia takiego auta, takiego zakurzonego, którego wiecie, znajdujecie, po prostu gdzieś znajdujecie, kupujecie auto, które samo w sobie jest klasykiem. Kurwa, no uczucie, które polecam naprawdę każdemu. Dobra, ja szykuję lawetę, spinam lawetę i będziemy jechać. Zobaczcie, jak to auto po takim czasie postoju pięknie pracuje. Jak on równiutko pracuje, ten samochód. Jest coś tak niesamowitego.
Wszyscy mają duży, a ja mały. Szary, szary, szary. Bym go pocałował, ale jest strasznie mocno brudny i też w odchodach ptasich. Więc jak już umyję, dostanie ode mnie buziaka na naszą nową, wspaniałą przygodę. Auto mamy załadowane na lawecie. Jedziemy na myjkę, jedziemy go myć, słuchajcie. Jedziemy go myć, zobaczymy, jak będzie wyglądać po umyciu. Myślę, że będzie robił robotę dużo bardziej niż teraz. No, i wjechaliśmy na myjnię. Teraz trzeba skorzystać z rozmieniarki. Money, money, money. Must be funny. No cóż, pakujemy auto na lawetę. Jedziemy z nim na bazę. No i cóż, przy tym samochodzie czeka jeszcze mnie mnóstwo pracy, bo trzeba go odhamić w środku, trzeba zmienić oleje, trzeba zobaczyć, co jest z hamulcami po tak długim czasie. Zrobimy mu pewnie też detailing i niedługo będzie można nas zobaczyć gdzieś na mieście, jak jeździmy po Białymstoku. Na pewno będę chciał ją zabrać na hamownię, zobaczyć, co tam faktycznie było pomodzone, ile ma koni, bo wiemy, że to nie jest seria, natomiast ojciec właściciela poprzedniego nie pamiętał, ile to koni może mieć. Trzeba będzie to ustalić. Na pewno priorytetem jest teraz serwis tego samochodu, tak? No to jest jednak auto, które 3 lata spędziło w warunkach, jakie widzieliście we wcześniejszych ujęciach na tym filmie, więc serwisik koniecznie, potem detailing i radość z jazdy.
Mieliśmy ją robić do driftu, taki był wstępny pomysł, ale powiem wam szczerze, jak teraz posiedziałem w tym samochodzie, to się bardzo głęboko zastanawiam, czy ja tym samochodem chciałbym driftować, czy po prostu cieszyć się nim i normalną jazdą. Niesamowite uczucie. Znaleźć furę, która jest rzadka, znaleźć w takich okolicznościach, w jakich nam się to udało, kupić ją, umyć, posiedzieć w niej, spędzić trochę czasu. Piękna przygoda. A Ciebie, jeżeli to interesuje, drogi widzu, to łapka w górę plus subskrypcja, gdzieś tutaj na palcu będzie latać. Obserwuj, a ja Ci pokażę, co będzie dalej z tym samochodem. Do zobaczyska. Cześć!